Chwała Bogu. Co za cenne słowa słyszałem na własne uszy. Chwała Bogu, od tego się zaczyna, od wiary. Każdy z nas pamięta, gdy się nawróciliśmy, to Bóg dał nam tą wiarę, tą wspaniałą wiarę do końca tutaj pielgrzymki nam dał i to trzeba trzymać i bronić i chronić jak największego skarbu tutaj na tym padole łez, na tej ziemi, na tej świecie, którzy ludzie żyją bez wiary. Jak ile ludzi dzisiaj mówi, że wierzy, słuchajcie, wszyscy, jak rozmawiam czy z krewnymi, oni wszyscy wierzą, ale też i wierzący, którzy myślą, że co tam uwierzył i już jest zbawiony, to zobaczcie, co Jakub pisze na ten temat, jakie potężne słowa w drugim rozdziale od 19 wersetu. Ty wierzysz, że Bóg jest jeden? Dobrze czynisz. Demony również wierzą i drżą. Daje do myślenia ten werset. Niech Pan Bóg pomoże właśnie uwierzyć, że On zaczął te potężne dzieło i On ma moc je dokończyć. Wiecie, gdybyśmy tego dachu nie zrobili, tylko ściany se zostawili. Po co? Po co ten dach? Po co budować do końca? W połowie zostawmy, niech deszcz pada, niech śnieg pada, w parasolkach będziemy rozważać Słowo Boże, śpiewać. Niech to wszystko pada. Nie, trzeba było budowę dokończyć do końca. Tak samo i Bóg zaczął z nami tą budowę, z każdym z nas i ma moc dokończyć, tylko trzeba uwierzyć Bogu, że to się stanie. On ma moc. Zobaczcie, 3,5 roku Pan Jezus mówi do apostołów swoich, że On umrze i trzeciego dnia zostanie wskrzeszony. I to, co brat Marian czyta z Łukasza 24, zobaczmy wyżej, co oni mówią, 21 werset. A myśmy się spodziewali, że On odkupi Izraela, lecz po tym wszystkim już dziś trzeci dzień, jak się to stało. Lecz niektóre nasze niewiasty, które były wczesnym rankiem u grobu, wprawiły nas w zdumienie, bo nie znalazłszy jego ciała, przyszły, mówiąc, że miały widzenia aniołów powiadających, iż on żyje. To też niektórzy z tych, którzy byli z nami, poszli do grobu i zastali to, bo to tak, jak mówiły niewiasty, lecz jego nie widzieli. Zobaczcie, oni nie wierzyli tak naprawdę, oni nie wierzyli. I mówią, tak, wierzymy, Panie Jezu. To przeczytajmy Ewangelię Jana, 16 rozdział od 30 wersetu. Mówią do Pana Jezusa, teraz wiemy, że Ty wszystko wiesz i nie potrzebujesz, aby Cię ktoś pytał. Dlatego wierzymy, żeś od Boga wyszedł. I zobaczcie, co Pan Jezus odpowiada. Odpowiedział im Jezus, teraz wierzycie? Oto nadchodzi godzina, owszem już nadeszła, że się rozproszycie każdy do swoich i mnie samego zostawicie. Lecz nie jestem sam, bo Ojciec jest ze mną. Niech Pan Jezus pomoże tą wiarę zachować do końca, bo bez wiary, jak czytamy, nie możemy się Bogu podobać. Tak jak Pan Jezus często mówił, tutaj czytamy w Ewangeliach, nie bój się, tylko wierz, a toś ci się stanie. Ja wiem, że Bóg ma moc mnie doprowadzić do końca, Pan Jezus Chrystus, do domu Ojca i mnie i każdego brata i siostrę, ale musimy wierzyć. Przepiękne słowa teraz słyszeliśmy i teraz czy my w to wierzymy, bracia i siostry? Czy my pamiętamy tydzień temu, co było mówione? Czy tydzień temu, czy my pamiętamy? I tak do mnie doszło właśnie. Pamiętam, dzięki łasce Bożej. Tak samo i teraz, jak człowiek Tylko to sobie weźmie jednym uchem, drugim wyleci, wyjdzie z tego zgromadzenia i nic się nie stanie. W Jakuba możemy przeczytać pierwszy rozdział, 23 werset. Bo jeśli ktoś jest słuchaczem słowa, a nie wykonawcą, to podobny jest do człowieka, który w zwierciadle przygląda się swemu naturalnemu obliczu, bo przypatrzył się sobie i odszedł i zaraz zapomniał, jakim jest. Ja chcę być w domu Ojca, chcę być z Bogiem Wszechmogącym, zmiłował się nade mną i dziękuję Bogu każdego dnia, gdy mi daje się obudzić i bardzo jestem wdzięczny Panu Jezusowi Chrystusowi. Dzisiaj było niewykonalne, tyle pracy miałem, ale Bogu zaufałem i On mnie przeprowadził i mi pomógł. Takie świadectwa dzisiaj naprawdę, może innym razem się podzielę, ale przepięknie dzisiaj Bóg mi pomógł naprawdę i dziękuję Bogu za to, bo Mu zaufałem i tak jest. Nawet ludzie, współpracownicy powiedzieli, że nie dasz rady tego rozwieść. Ja rozwiozłem i jeszcze tutaj jestem i dziękuję Bogu za to, bo Mu zaufałem. Niech Pan Bóg pomoże w tych doświadczeniach, w tych próbach. Jeszcze wiem, że jeszcze tu mi brakuje, ale proszę Boga właśnie, przydaj wiary, Panie Jezu, gdy to doświadczenie przychodzi do człowieka, na człowieka i Pan Jezus przeprowadzi. Oni zobaczcie, burza, sztorm, łódź się już topiła. No to tylko co? To tylko krzyczeć i już po nich. Panie, giniemy. A Pan Jezus, ufajcie, ja jestem, nie bójcie się, wierzcie, ja mogę wszystko. Pan rozpoczął te potężne dzieło i Pan ma moc dokończyć. Bóg nasz niebiański Ojciec. Dziękuję Panu Jezusowi Chrystusowi, że oddał życie za mnie i wierzę w to, tak jak się nawróciłem i przyszła ta wiara i uwierzyłem, że Bóg jest na niebie i Bóg mnie kocha i posłał Syna, by mnie uratować i każdego z nas, Pana Jezusa Chrystusa. Wierzmy Bogu, nie wierzmy diabłu, nie słuchajmy Jego, ale słuchajmy Pana Jezusa Chrystusa, a od obcego głosu uciekajmy, trwajmy w wierze, a sprawiedliwy mój z wiary żyć będzie. Chwała Bogu za Pana Jezusa Chrystusa. Amen.